Oni są ruchem, więc się nie poddają. A my też jesteśmy ruchem, więc się też nie poddamy.
No i...
Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Chłopaki, jak tam idzie trening? Powiedzcie no.
Świetnie idzie.
Świetnie, dobrze, forma zbudowana?
Tak.
No to dobrze. Jak tam w ogóle wakacje z ruchem? Jak się bawiliście?
Bardzo fajnie bawiliśmy się.
Mhm. Szkoda, że już koniec, nie? No bo to takie dzisiaj jest impreza zakończenie.
No.
A ty byłeś w zeszłym roku?
Już byłem parę bardzo dużo razy.
A, czyli ty jesteś stary wyjadacz, tak?
No.
To super, to szacunek dla ciebie. Tradycyjnie w tym samym miejscu widzieliśmy rok temu.
Tradycyjnie, rok temu, ja co roku jestem. Dzień dobry.
Proszę przypomnieć, kogo tutaj mamy?
Dzień dobry. Wojtek Marczyk, RMF, kłaniam się.
Kogo obserwujemy? Kto jest tam na boisku?
Kogo obserwujemy? Tymka, mojego syna.
Mhm.
Drugi rok wakacje z ruchem.
Jak widać, nie poddaje się. Trwa w niebieskiej wierze i nie.
Nie poddaje się, trwa w niebieskiej zabawie i w graniu w piłkę. W zeszłym roku przez wakacje z ruchem trafił do akademii. Rok w akademii jest, a więc zobaczymy, czy kolejny rok wytrwa. Zobaczymy, co będzie.
To kiedy? Jakaś ekstraklasa z ruchem?
No, ja mam nadzieję, że ekstraklasa dla ruchu jak najszybciej, a Tymek, no już słuchajcie, 15-latkowie debiutują w ruchu w Pucharze Polski, więc no, kto wie, oby mu talentu 7.
A ile ma Tymek? Proszę przypomnieć?
Oby mu talentu i cierpliwości i pracy starczyło, bo to najważniejsze.
7 lat. A jaki wy jesteście rocznik? Ile wy macie latek tutaj?
2,16.
2016, ja cię kręcę. Tutaj też kolega?
2,17.
Ty jesteś 2,17, super. Jejku. Które to wasze wakacje z ruchem?
Drugie.
Drugie?
Trzecie.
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 Drugie.
Drugie, trzecie. No to pierwsze, czyli debiutant.
Pierwsze.
Jak się podoba?
Fajne.
No to co, czekamy na niespodziankę, czyli drużyna, nie? Bo co roku drużyna przychodzi.
Tak. Tak.
Jak myślicie, wygracie ten mecz z drużyną?
Tak! Tak!
No, musicie dać siebie wszystko, bo
Zawsze wygrywaliśmy.
wiesz, ruch się nigdy nie poddaje, nie?
Tak. Oni są ruchem, więc się nie poddają. A my też jesteśmy ruchem, więc się też nie poddamy.
No i jaki to najlepszy chyba był remis, nie? Jakby to tak...
Nie, wygrana dzieci! Nasza wygrana!
<laughs> No dobra.
Nasza!
W kulisach miałeś taką scenę, to nie ty przez przypadek? Że ruch zawsze wygrywa?
To? Tak, tak. To byłem ja.
To ty mówiłeś, ja to przypomnę tutaj.
Tak. Najbardziej nam się to podoba, że niebiescy non-stop wygrywają.
Tak.
Pięknie, mi się też to podoba.
I tak golą!
I nigdy nie przegrywają.
No.
A tam
To byłem ja.
Kultowe słowa. <laughs> Pięknie, no to bawcie się, nie przeszkadzam.
po tym
<laughs>
Pa!
słowie to w pierwszej lidze.
Prezesie, serce rośnie, jak się widzi młodzież, że uczestniczy w wakacjach z ruchem.
To coś pięknego.
Kolejna edycja.
No, coś pięknego. Jak to zawsze mówi prezes Kula, jeżeli śmieje się dziecko, to śmieje się cały świat. I to są takie mądre słowa i dlatego wszystko robimy, żeby te nasze jabłki uśmiechnięte były zawsze.
No.
Ale nic lepszego jak wychowanie przez sport, także też każdemu polecam, bo i też sam człowiek tym przez to przechodził, tak samo moje dzieci, także na pewno każdemu trzeba uświadamiać i myślę, że same pozytywne rzeczy tylko z tego wychodzą. Tak jak sami widzimy, też dużo rodziców zaangażowanych, też każdy staje się kibicem i na pewno no, wiele, wiele tych jeszcze dodatkowych plusów jest. Fajnie, że dzisiaj też pierwsza drużyna jak zwykle będzie też w tym uczestniczyła, także za chwilę chłopcy skończą.
No właśnie, czekamy na nich właśnie.
Ja skończą za chwilę trening i będą też tutaj czynnie uczestniczyć w tym naszym święcie zakończenia tych sportowych wakacji.
Mamy darmowe lizaczki, jak widać, soczki, batoniki, popcorn, watę.
Mhm.
Zapraszamy wszystkie dzieci.
I to wszystko dzisiaj dla tych dzieciaczków, tak?
Tak, wszystko dla tych naszych
Na zakończenie wakacji.
Za darmo.
kochanych niebieskich bajtli.
Dawidzie, ty tu dzisiaj nie komentujesz nic, ty tu dzisiaj jesteś prywatnie, tak?
No witam. Tak, obserwator, syna obserwuję, sześcioletniego, biega sobie.
Kogo tam masz? Sześcioletniego synka masz. Jak się nazywał?
No, Łukasz.
Łukasz. To jego pierwsze wakacje z ruchem?
Pierwszy.
O.
Już mu się na tyle spodobało, że od sierpnia zapisujemy go do Adlerków.
No proszę.
I już chciał, tak, podoba.
Czyli mu się podoba. Bo jest jak nic na siła, nie? Jest takie coś, że ambicje ojca to chciałeś być pewnie, wiesz, jak w Lidze Mistrzów grać z ruchem, no a nie wyszło.
Ja, dokładnie, dokładnie. Ja też. <laughs> Ja. No mnie nie wyszło, no ale synka nie będę na siła tam cisnął do tego, ale chce, niech loto. To wie, wiesz, Łukaszów w ruchu zawsze, zawsze trochę było i wszystkie Łukasze to fajne synki byli.
Jasne, jak to... No ja, w ruchu dotychczas...
Także może kolejny nam tutaj powoli wyrasta.
<laughs> Niebieskie, siema, siema, siema. Czy to twój pierwszy raz w zakończeniu wakacji z ruchem?
Tak, pierwszy, no. Nie miałem okazji jeszcze wcześniej.
Wiesz, że czeka was mecz z tymi dzieciaczkami.
Siemanko. <laughs> Nie ma szans.
Oni są mega zdeterminowani.
Nie mamy szans w takim razie.
No. Czepek, ty się za bardzo nie wkręć. <laughs> No właśnie widzę. Kasol, ale koncentracja tam.
Właśnie kurde, muszę na zero z tyłu to utrzymać.
No właśnie.
Za wysoki poziom jest, kurde, i tu już widać, że chłopaki grają.
Ruch od dawna bramki nie stracił, więc trzymaj to.
Monet, jak się bawisz?
Nie zmieściłem się, wiesz?
<laughs>
Tak fajnie.
Kapitanie, to jacyś twoi podopieczni są?
Byli podopieczni, moi, tak, z tamtego roku.
Byli podopieczni. Mhm. Mhm.
Dużo dzieciaków. No, moich jeszcze tak nie ma za bardzo, bo to jednak młodsze dzieciaczki, ale dużo znajomych twarzy widzę tutaj.
No widzę tam niektórzy się wkręcają. Szczepek to się bardzo wkręcił tutaj w ten mecz.
No mam młodego, nie?
A główny przed wami, także.
Mam młodego swojego, z którym gra na pewno też, więc ma podejście do dzieci. Więc fajnie, że się zaangażował. Widzę, że fajnie. Zawsze się tutaj dobrze bawimy na zakończeniu, na tym finale.
No.
Zaraz jeszcze mecz, główna atrakcja.
Także powodzenia, bo tu nie wiadomo, kto wygra.
Dzięki. Tak jest.
I co, jesteście gotowe na mecz? O, widzicie już. Panowie, a wy tutaj jesteście gotowi na to starcie?
Nie, nie, na to nie jesteśmy gotowi.
No. Nie dziwię się.
Na puszczę jak najbardziej, ale na to...
Na puszczek najbardziej, no to nie, no to dobrze.
100% Kasper bierze piłę i sam jedzie, nie? 100%.
<laughs> Jak umie, jak mu się uda, nie ma problemu.
Już to widzę.
Do jednego?
To czy wygracie? No to dobrze.
Jesteś już gotowy? Dawaj.
<laughs> Szczepek się wkręcił, nie ma.
Bramka stracona normalnie w tym roku.
Dramat, dramat.
Na zero z tyłu miało być!
No niestety bez czystego konta dzisiaj.
No ale to wina obrońców.
No.
To jest złe ustawienie, ja już nie miałem szans.
Kolego, ty tu czekasz, widzę, na gotowe czekasz.
Za bardzo chaotyczny jest ten mecz.
Za bardzo chaotyczny, to musisz to poukładać. Kto jest kapitanem w ogóle w tym meczu? Idzie akcja. Zobaczcie. Jezus, jeszcze by... Strzeliłaś jakąś bramkę?
Nie, jeszcze.
Nie? A to musisz strzelić.
No bo są za wysocy i w ogóle za wysoko strzelają.
Szkoda, że jest ostatni dzień tu. Szkoda,
Kto tak strzela?
No mój brat, no i wszyscy strzelają tak wysoko, że ja nie umiem przyjąć.
Aha. Czego szkoda?
Jestem duchem.
że dzisiaj jesteśmy ostatni raz na wakacjach z duchem.
Ja jestem duchem.
No szkoda, szkoda, ale wiesz, w przyszłym roku kolejna edycja.
Ale fajnie będzie.
No. Ja.
My czekamy, aż tutaj gdzieś blisko będzie piłka, dopiero wtedy ruszamy, bo nie warto biegać w tą i z powrotem.
Lepiej mądrze stać
No i czekać na...
niż głupio latać, nie?
No, lepiej czekać, aż przed linią naszą będzie piłka, no i dopiero wtedy atakować.
Mhm. Dobrze, rozsądnie, rozsądnie.
Bo nie...
To jaki wynik jest?
Nie wiem, chyba 4 albo 3.
Ojejku, do was, tak? Ktoś buta stracił. Ciężko to będzie wyciągnąć.
A idź. Trzeba to gonić.
To może jakiś świeży komentarz do meczu. Co się stało? Czego zabrakło?
Nie mieliśmy szans, no.
4 bramki straciliście.
No skuteczni byli, bardzo skuteczni. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
Wygrywamy! Wiele szkoda, czy już koniec tego treningu.
Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. No ale
Wakacji z ruchem, szkoda. Dopiero za rok.
dopiero za rok, ale mam nadzieję, że będziecie też uczestniczyć.
No ale fajnie, żeśmy wygrali.
No, bardzo fajnie.
Krótki mecz. Fajnie, że wygraliśmy, ale najważniejsze jest to, żeby dużo trenować.
Dużo trenować. I najważniejsze jest to, żeby niebiescy cały czas wygrywali, nie? I nigdy nie przegrywali.